Cześć, z tej strony Weronika i Krzysiek z Rzeszowskiej Akademii Muzyki. Dziś przygotowaliśmy dla Was utwór Gdzie ta keja? Wysłuchajcie nas do końca, bo w drugiej części filmiku Krzysiek opowie Wam dokładnie, jak zagrać ten utwór na ukulele. Zapraszamy! Gdyby ktoś tak przyszedł i powiedział: stary, czy masz czas? Potrzebuję do załogi jakąś nową twarz. Amazonka wielka rafa, oceany trzy, rejs na całość, rok, dwa lata. To powiedziałbym, gdzie ta keja, przy niej ten jacht. Gdzie ta koja wymarzona w snach? Gdzie te wszystkie sznurki od tych szmat? Gdzie ta brama na szeroki świat? Gdzie ta keja, przy niej ten jacht? Gdzie ta koja wymarzona w snach? W każdej chwili płynę w taki rejs, tylko gdzie to jest? No gdzie to jest?
Pokażę Ci, w jaki sposób zagrać pierwszą zwrotkę oraz refren. Przez całą piosenkę będę wykorzystywał tak zwane bicie harcerskie. Żeby łatwiej zrozumieć bicie harcerskie, trzeba wiedzieć, że piosenka jest napisana w metrum cztery czwarte, czyli w jednym takcie występują cztery ćwierćnuty lub inne wartości, które nam w sumie dają cztery ćwierćnuty. Dla ułatwienia będę liczył raz i dwa i trzy i cztery i. Wygląda to w taki sposób. Raz i dwa i trzy i cztery i. Bicie harcerskie gramy w taki sposób. Dół, dół, góra, góra, dół, góra, dół, dół, góra, góra, dół, góra. Żeby łatwiej zrozumieć rytm, liczę sobie raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i. W szybszym tempie. Raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i. Chcę zaznaczyć, że uderzam palcem wskazującym w prawej ręce, czyli wszystkie uderzenia są wykonywane w ten sposób. Do dołu, do góry, do dołu, do góry. Podczas grania nadgarstek lekko mi się porusza. Natomiast główne uderzenia wykonuje palec wskazujący. Uderzenie do dołu, Do dołu i uderzenie do góry. Palec idzie do środka. W pierwszej zwrotce mamy cztery wersy. W pierwszym wersie mamy dwa różne akordy. Akord A-moll oraz akord E siedem. Akord A-moll naciskamy drugi palec na czwartej strunie na drugim progu. Akord E siedem naciskamy pierwszy palec na czwartej strunie na pierwszym progu, drugi palec na trzeciej strunie na drugim progu, trzeci palec na pierwszej strunie na drugim progu. Gramy w ten sposób, że dwa razy gramy akord A-moll biciem harcerskim. Zmieniamy na akord E siedem, czyli tutaj wykorzystaliśmy bicie harcerskie i znowu wracamy na akord A-moll. Cała, cały wers. W drugim wersie mamy kolejne dwa akordy C-dur oraz G-dur. Akord C-dur gramy w taki sposób, że naciskamy na pierwszej strunie na trzecim progu trzeci palec. To jest C-dur. Akord G-dur naciskamy na trzeciej strunie na drugim progu pierwszy palec, na drugiej strunie na trzecim progu trzeci palec i na pierwszej strunie na drugim progu drugi palec. Akord G-dur. I później mamy C-dur, czyli po kolei dwa razy gram akord C-dur, raz G-dur i raz C-dur. W trzecim wersie mamy trzy różne akordy. Akord G-moll, akord A siedem oraz akord D-moll. G-moll gramy w ten sposób, że naciskamy drugim palcem na trzeciej strunie na drugim progu, trzeci palec na drugiej strunie na trzecim progu i pierwszy palec na pierwszej strunie na pierwszym progu. To jest akord G-moll. Akord A siedem naciskamy jednym palcem. Pierwszy palec wędruje na pierwszy próg na trzecią strunę. I akord D-moll. Czwarta struna, drugi próg, drugi palec. Trzecia struna, drugi próg, trzeci palec. I druga struna, pierwszy próg, pierwszy palec.
Sekwencja uderzeń będzie taka, że będziemy grać akord G-moll uderzeniem harcerskim, akord A siedem uderzeniem harcerskim i po dwa uderzenia zwykłe na D-moll, A siedem oraz D-moll na końcu tego wersu. Czyli w ten sposób. Czwarty wers wygląda dokładnie tak samo, tak jak pierwszy wers, czyli dwa razy gramy akord A-moll, raz gramy akord E siedem oraz raz gramy akord A-moll. Zaczyna się słowami rejs na całość. Przechodzimy teraz do refrenu. W refrenie będziemy używać tych samych akordów, które były w pierwszym wersie pierwszej zwrotki. Będzie A-moll, E siedem oraz A-moll, z tym, że będą w innej kolejności. A-moll będziemy grać raz, E siedem będziemy grać raz, kolejny A-moll po E siedem będziemy grać dwa razy. Czyli mamy A-moll, E siedem i dwa razy A-moll. Drugi wers, gdzie ta koja wymarzona w snach. Znowu mamy akordy takie same, tak jak w drugim wersie w, pier- w pierwszej zwrotce. Będą to akordy C-dur, G-dur, C-dur. I znowu będziemy mieć podobno, podobne ułożenie tych akordów, właściwie takie same, natomiast będziemy grać troszeczkę inaczej, bo będziemy grać raz C-dur, G-dur, raz i dwa razy C-dur. W trzecim wersie refrenu mamy dokładnie takie same akordy, tak jak w trzecim wersie zwrotki, czyli G-moll, A siedem, D-moll, A siedem. I będziemy grać w sekwencji takiej, że G-moll raz, A siedem raz i później D-moll dwa razy, D-moll dwa razy. I na sam koniec refrenu jest akord A-moll, E siedem oraz A-moll, czyli dokładnie takie same akordy jak w, na, zaraz na samym początku, akord, na początku refrenu. Gramy to znowu raz, A-moll, E siedem raz i dwa razy A-moll. Refren się nam później powtarza oraz wszystkie inne zwrotki. Żeby zagrać, żeby zagrać tą piosenkę oraz każdą inną bardzo dobrze i czysto, należy zmieniać palce w lewej ręce podczas zmiany akordów bardzo szybko i jednocześnie. Podaję przykłady. Grając akord A-moll, zmieniając na E siedem, nie możemy robić czegoś takiego, że gramy po kolei, że palce nam wchodzą po kolei na akord, bo wtedy będzie duża przerwa. Jeśli chcemy zagrać precyzyjnie, to palce muszą się zmienić jednocześnie. Każdy jeden palec musi nacisnąć w tym samym czasie. Kolejny przykład. Zmiana akordu z G-moll na A siedem i na D-moll. Jeśli chcemy zmienić szybko palce, to należy je wcześniej przygotować. Jeśli gram akord C-dur i po nim następuje akord G-dur i palce są bardzo, bardzo daleko od gryfu, bardzo wysoko, daleko od strun, to będzie mi ciężko trafić precyzyjnie w odpowiednie progi i odpowiednie struny. Jeśli chcę zrobić to precyzyjnie i szybko, palce, te, które nie są wykorzystywane w tym momencie, ja wiem, że one będą położone na trzeciej strunie, na drugiej strunie, ten trzeci palec się przesunie z pierwszej struny na drugą strunę. Jeśli ja to wszystko wiem, to ja już wcześniej sobie przygotowuję te palce po to, żeby móc precyzyjnie i szybko nacisnąć. Jeśli palce są przygotowane, to mają bardzo blisko do strun i dzięki temu jest nam o wiele łatwiej zagrać, a przede wszystkim zagrać coś szybciej. Dzięki za uwagę. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzach. Jeśli macie pomysły na inne piosenki, również napiszcie, co chcielibyście się nauczyć, co chcielibyście usłyszeć. Zapraszam też do obejrzenia innych filmików i do zobaczenia niebawem.
Jeżeli podoba Ci się ukulele, chciałbyś dowiedzieć się, jak grać na tym ciekawym instrumencie, to zapraszamy Cię bardzo serdecznie na nasze warsztaty, które organizujemy regularnie w Rzeszowskiej Akademii Muzyki, jak również do grup ukulelowych, które prowadzi Krzysztof.
Zapraszamy.